Czasami gotujesz dla wymagających smakoszy. Czasami masz tylko jeden składnik. Czasami urządzasz wielkie przyjęcie. Z urządzeniem Thermomix i platformą Cookidoo to żaden problem. Masz do dyspozycji 45 trybów i funkcji w jednym urządzeniu. Korzystaj z ponad 6000 przepisów w języku polskim. Gotuj krok po kroku podczas gotowania z ustawieniami. Twórz listy zakupów. Zapisuj przepisy we własnych zakładkach i kolekcjach. Planuj posiłki z funkcją Mój Tydzień. Wygodnie zmieniaj porcje w przepisach, a także twórz własne przepisy na Cookidoo lub modyfikuj te istniejące. Z naszymi akcesoriami pokroisz warzywa i owoce lub obierzesz warzywa bez wysiłku. Natomiast Thermomix Sensor zagwarantuje Ci wspaniałe efekty pieczenia za każdym razem. Nadszedł czas na ucztę z urządzeniem Thermomix. Zamień codzienne przygotowanie posiłków w coś niezwykłego, ponieważ gotowanie z Cookidoo to tworzenie efektu wow każdego dnia. Thermomix. Gotowanie za dotknięciem palca. Czy wiesz, jak możesz podnieść atrakcyjność swoich dań bez wysiłku? Wyobraź sobie nieskończone możliwości ze spiralizerem Thermomix, długo wyczekiwanym uzupełnieniem nakładki krojącej. Teraz możesz stylizować swoje dania z sześcioma, tak, sześcioma różnymi sposobami cięcia. Wprowadź do swojego